Spokój i dobro, nazywam się brat Ulryk i zapraszam do rozważenia słowa z Niedzieli Chrystusa Króla. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Dzisiaj właśnie patrzymy na Chrystusa Króla. Chrystusa Króla, który zasiadł na swoim tronie, krzyżu. Jednym z zadań króla było sądzenie, i to właśnie na krzyżu dokonał się osąd nad światem. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam osąd jednego z Łotrów. Dziś będziesz ze mną w raju, słyszy ten, jak go nazywamy, dobry Łotr. Dla niego osąd skończył się dobrze, poprawnie. Ale Ewangelia pokazuje nam grono ludzi, którzy Wokół krzyża byli, jaki był werdykt w ich sprawie, jak ich Chrystus osądził? To pokazuje nam, że skrucha, którą wyraził ten dobry łotr, jest wręcz potrzebna, konieczna nam, ludziom, by zobaczyć swoje życie w perspektywie. My słuszną karę odbieramy, mówi skruszony łotr. Tak samo i my powinniśmy mówić Chryste, przepraszam za to zło, które uczyniłem. Pod krzyżem stało wielu. Byli ci, którzy szydzili, kpili. Był dobry łotr. Jak wiemy z innych przekazów Ewangelii była Maryja, Jan. W której grupie tych ludzi jestem? Serce i pobożne pragnienia mówią nam, że tej dobrej, ale czy tak jest naprawdę? Czy moje życie, Moje świadectwo, słowa, to co robię na co dzień, pokazuje mi, że jestem za Chrystusem, czy jestem tym, którym z Niego szydzi. Zejdź z krzyża, wybaw samego siebie. Nawet jeśli zauważysz, że jestem w tej drugiej grupie, to pozostaje mi wołanie, Chryste, ulituj się nade mną, wspomnij na mnie. Niech świętowanie dzisiejszej uroczystości Chrystusa Króla da nam wiele obfitych łask z Panem Bogiem.